Cześć moi drodzy, z tej strony Marcin. Pytaliście, czekaliście i się doczekaliście o klawiaturę Ravcore Blade, czyli bardzo fajną membranówkę ze strefowym podświetleniem. Dzisiaj właśnie ją rozpakujemy, a test będzie już za kilka dni. Tak więc ceny klawiatury macie w opisie filmu, a tymczasem przyjrzyjmy się jej dokładnie. Zapraszam. No dobrze, czekaliście, pytaliście się i się doczekaliście. Rozpakowanie dzisiaj rzut oka na klawiaturę Ravcore Blade. Jak zwykle takie postapokaliptyczne klimaty, jakaś maska a la Stalker, tutaj jakaś babka a la Mad Max, takie też pojazdy kojarzące się z tym filmem. Klawiatura wygląda ciekawie na obrazku, zobaczymy czy też na żywo. Podświetlenie, programowane klawisze, blokada klawisza Windows, klawiaturka membranowa, ale być może będzie udana. Opleciony kabel, wysokiej jakości membrana oraz wytrzymałe zawieszenie, ta cała rama, baza klawiatury, metal chassis, funkcja makr i podświetlenia. No i z tyłu mamy troszeczkę więcej informacji. O, zobaczcie, nawet takie strefowe podświetlenie. Ciekawie to wygląda. Klawisze do makr po bokach. <clears throat> Ciekawy, odważny kształt klawiatury. Metalowa baza. Powiem Wam, super. Tu jeszcze klawisze multimedialne, tu jeszcze też klawisze do makr. Tak więc ciekawie, ciekawie. Dobrze. Report rate od 125 do 1000 Hz. OK, już słychać, że jest otwieracz słynny do browarka. Tak więc fajnie. 7 kolorów podświetlenia, 4 strefy. Tak więc może być nieźle. Nie mogę się wprost doczekać. Dzisiaj jeszcze jej nie podświetlimy, ale w recenzji zobaczycie po prostu wszystko. Nic, po prostu nic się przed Wami nie ukryje. Dobra, już ją wydobywam. Mało miejsca, jest jakaś tam karta z podziękowaniami, gwarancyjna naklejeczka Ravcore. Jest oczywiście otwieracz słynny, fajny, naprawdę fajne są te otwieracze Ravcore, takie dość poręczne, a jednocześnie wytrzymałe. Jeszcze żadnego piwka tym nie otworzyłem, ale może kiedyś. No jest sama klawiaturka. Przewód tak samo jak w innych Ravcorach. Czerwony, czerwono-czarny w sumie, solidny oplot, dość miękki, porządny wtyk USB, pozłacany, masywny. Moi drodzy, klawiaturka. Powiem Wam, że faktycznie robi wrażenie. Jest metal, przyjemny w dotyku, chłodny. Napis Blade, tutaj logo Ravcore. Mamy ciekawą podpórkę pod nadgarstki, ponieważ przedłużana pod lewą ręką. To chyba jedna nóżka nie jest rozłożona.
A dobra, ona wypadła. Włożymy ją za chwilkę. Ok, nóżka założona. Zresztą pokażę Wam od tyłu, jak to wygląda. Zobaczcie, są otwory, jakby coś tam się wylało, takie niewielkie, ale są. Gumowania tutaj, na górze też i podwyższenia jednostopniowe, nie gumowane już. Klawiaturka nie jest jakaś specjalnie ciężka. No i dobra, wracamy. Podpórka jest tutaj większa, więc fajnie ta ręka gracza tutaj sobie może urzędować do woli. Tutaj już podpórka jest mniejsza. No praktycznie dłoń już leży na blacie, nie na tej podpórce, czyli tu bardziej ozdobne, a tu faktycznie funkcjonalne, fajne. No i naprawdę cicha membranówka. Fajnie, lekko chodzą te klawisze. Mamy tutaj przełącznik M1, M2. Te klawisze już troszkę gorzej wykonane, G1 do G4. Tu mamy kolejne, kolejne, kolejne 9, aż 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 klawiszy, sporo. Mamy też tutaj funkcję, zobaczcie, czyli prędkość klikania prawdopodobnie tej klawiatury, te strzałki, próbkowanie od 125, 250, 500, 1000 Hz, kolor 1, 2, 3, 4 i czy jest jakieś oprogramowanie, nie wiem, sprawdzę, czy można to jakoś konfigurować, jak nie, to się tym pobawimy po prostu z klawiatury, w teście wszystko wyjdzie, wszystko zobaczycie i po prostu powiem Wam, co o tej klawiaturze myślę, jak się ona sprawdziła w testach. Jeszcze tutaj klawisz Ravcore, czyli taki funkcyjny. Dobra, to by było na tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę. Ceny macie w opisie filmu. Pozdrawiam Was, cześć.